Siema, siema, jestem riotgplay, to jest kolejny odcinek z naszej serii, oczywiście na osadzie, gameplaye, tak, już niebawem premiera, mam taką nadzieję, bo już te pytania mnie wykończają. Eee, I jesteśmy znowu z czatem dzisiaj, więc na dole jest czat, tu się ludzie witają, będą dzisiaj mog- mogą się trollować. No właśnie, mogą się trollować, więc e, bądźcie uprzedzeni, jakby coś się działo, to oni, ja nic nie puszczam, żadnych dźwięków, <laughs> więc... E, dzisiaj ogólnie fajna akcja, myślę, bo będziemy sobie zbierać słomę. E, w sensie takim, że postakujemy sobie parę rzeczy. Mamy tutaj, wiecie, kostki. E, mamy tutaj kostki poprasowane już po ostatnim mm, naszym prasowaniu. I, i, I dzisiaj będziemy sobie te kostki stakować i zbierać jednocześnie, więc fajnie. E, ogarniemy sobie dzisiaj trzy pola, w sumie cztery, czyli tam jedno, drugie, trzecie i tamto czwarte jeszcze. To jest niewiele tego, ale zawsze coś tam. No i potem siedziemy sobie po prostu naszą maszynką. O, to w czacie. Zresztą, wybaczcie, ale tutaj musiałem umyć maszynę przed, przed odcinkiem, żeby ładnie się prezentowała. No, yy, może tak jeszcze. Yy... O, będzie mi łatwiej, myślę, nie? No. Więc ten, więc jeszcze troszeczkę jakby sobie tam yy, pozbieramy to, przejdziemy jeszcze lawetą, naszym case'em. Nie wiem, czy ktoś widział case'a srebrnego, czy on już był na odcinku, czy nie. Jak nie, to zobaczycie. No, także witam serdecznie wszystkich e, z czatu, fajnie, że jesteście tutaj. No i oczywiście jak wy chcecie wbić na, e, na streamka, no to link do Twitcha macie w opisie, wpadajcie, bo często nagramy ostatnio te odcinki na live'ie, więc fajnie, że można się razem spotkać i sobie głupotki popisać. Dopiero tak mnie zaczęli trollować. Nie, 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 nie będę się oszukiwał, że sam się trolluję w tej gierce. Po prostu e, nie mogę w tą gierkę grać, nie? Tak całkiem serio, ja w tą gierkę nie mogę grać, bo dzisiaj już zrage'owałem ostro, jak chodzi o te kostki. Mam szczerą nadzieję, że jednak vibe odcinkowy sprawi, że nie będę się triggerował. A tak to różnie bywa, nie? Zobaczymy, jak będzie. Eee... Co złego to nie my, nie wierzcie mu? No tak, <laughs> oczywiście, że tak. No, także fajnie. No i co? Witam was też w sumie w pierwszym odcinku, takim pełnoprawnym odcinku, nie takim jakimś tam zapowiedzi, zapowiedzi live'owym, tylko takim pełnoprawnym odcinku, yy, kiedy to... Mm, jestem już po odzyskaniu kanału, tak, także yy, w sumie to można powiedzieć, że dwa jeden dla, dla mnie, bo pierwszy atak hakerzy zrobili, od, odparłem go sam, yy, przy drugim musiano yy, już mi pomóc, jak chodzi o YouTube'a, więc dali radę, szybka reakcja, nawet na weekend pomogli, więc wow, yy, szybko się udało to ogarnąć, no i jesteśmy, nie, już na YouTube'ku, więc fajnie, fajnie, że się to udało. Okej.
No i co? I, i ciśniemy. Myślę, że tak, pozbieramy sobie tutaj, mam tylko trzy belki, więc akurat jeśli się idealnie składa na pozbieranie tego. Jeżeli tam coś tam zostanie, to może pojedziemy na kolejne pole, ale nie wiem, gdzie z czasem tak naprawdę. To też zobaczymy sobie potem. Mm, no to tam mniejsza też o to, nie? Zobaczymy, jak to idzie. Czekajcie, trochę jest krzywo. Yy, więc muszę trochę to wyrównać. Jakoś może tak bardziej? Dobra, jakoś tak. No, w ogóle tak, jeżeli ludziska też oglądacie tego, ten odcinek i nie jesteście na czacie, to możecie napisać na przykład, nie wiem, hashtag słoma, a wam przypnę serducho, tak myślę, że będzie fajna interakcja, trochę pobudzę komentarze do życia e, przez to. Ostatnio właśnie ludzie pisali hashtag koniec na tym, więc może hashtag, hashtag słoma będzie fajnie, jak napiszecie w komentarzach. E, I wam serducho wtedy walnę, to zawsze tam też fajniej będzie, myślę. Osada wyszła na modhubie? Elegancko, no to super. <clears throat> Takie trolle trochę nie ze mną, nie? W sensie wiecie, no już, już trochę siedzę w branży. Dominik, siemka, dzięki za follow. Ogólnie to tak ludziska. Yy... Albo dobra. Osada? No ta, ta, ta. Nie ma tak dogadać się z gięcami na termin, a ludzie piszą, że, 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 że osada ci wyszła, nie? <laughs> Ale ciekawie, ciekawie. Dobra, yy, już tutaj sobie pociśniemy. Tu będzie jedna kostka do zebrania tylko, tak naprawdę. Więc ja sobie złapię ją, może tak to gdzieś tam yy, postawię koło tamtych, bo one mogą sobie tutaj polecieć, więc nie chciałem, żeby tak się stało. Dawaj serducho złodzieju. Na YouTubie dzbanie, co ty dupisz? Waistline. Ja, wybaczcie ogólnie ludzie, yy, może dla was niektórych się wydać to śmieszne, ale mam tutaj takich trolli samych. Ale tylko czekać się potknę, że mi to wypomnieć, nie? Tacy widzowie niestety, no co zrobisz, no nie wybiera się, nie? O, tu sobie możemy sobie stakować nawet od razu przy tym. Yy... Bo i tak zaraz, zaraz się tepniemy i tak w sumie do... Do case'a. Okej. A czemu się tak idzie? No, dobra. W here case'ik. Dobra, tak wygląda case. Ludzie mówią ogólnie, że mi się mega podoba, że srebrny kolor oddaje. Tam ktoś pisał, że czarny jeden, ale to wiecie, to i tak jest jedna osoba. Ale mówią, że srebrny oddaje. Napiszcie, co wy sądzicie o tym srebrnym case'ie. Czy, czy wam się podoba, czy nie. Siema tracker, witam. W ogóle, no, więc... Yy... <laughs> Czarny tak lepszy, oni się nie znają, nie? Co bez guścia. Ja doskonale wiem, jak powinien case wyglądać. A tak naprawdę, powiem wam szczerze, że po prostu on jest już na tyle zużyty, jak widzicie, ma takie paski srebrne od lakieru po prostu, który schodzi, że uznałem, że tak. Nie ma co bawić się w jakiekolwiek farbowanie tego, po prostu, tego case'a, bo kosztowałoby to nas prawie czterdzieści tysięcy, a wymuszę, wymuszę, wymusiłem. Dobra, jedź pan, już nie będę ten, jedź, jedź, jedź. I tak szybciej powiem. No jedź, no co stoisz, no?
Wolne, dobra. No, więc uznałem, że szybciej będzie po prostu pomalować go całego na srebrno, a, a nie robić z niego ten, a nie robić z niego yy, skarbonki, które się ładuje pieniądze, nie? Bo to on ma tylko działać. Sprawny technicznie jest, więc super. I może w przyszłym roku kupujemy ten nowy ciągnik, chociaż tak naprawdę nie wiem, czy będzie potrzebny, skoro dajemy sobie elegancko radę tutaj na tym. Jak to teraz dobrze zajechać, żeby tam fajnie stanąć? Czekajcie sobie. <clears throat> Tak zajadę. Ogólnie kamień to jest masa, e, masakrycznie dużo raczej. I, i też chciałbym te kamienie abnąć nagasiu. Chciałem te kamienie też pozbierać. To ja to pole ogólnie kupiłem, już zasiane było. Więc nie, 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 tutaj proszę się do mnie nie dowalać, że to pole z, z kamieniami. Aha. Aha. No nie no, farm like never before, po prostu znowu to samo się dzieje. Ja nie mam pojęcia, te bęki są jakieś upo, nie? To jest jakaś totalna głupota, kto to wymyślił i jak to działa, nie? No nie, do tyłu, no, teraz do przodu. One same się kiwają, ty, ja nic nie muszę robić. No patrz to. <laughs> No co to jest, no? Tak jest cięcie na odcinku, przestańcie się śmiać. Nie będzie tego na YouTubie. Na YouTubie jestem nieskazitelny, idealny i zawsze najlepszy. Ja bym się dnia do belek, naprawdę. Rzućmy to w cholerę, zajmijmy się czymś innym. Ja... Skończ ten odcinek, nie? Mówię wam, jedziemy coś robić. Nie wiem, jadę do rolników kultywatorować, nie? Kiszam talerzówkę samą. Trudno. No i witam po cięciu, ludziska. Wybaczcie, drobne komplikacje powstały tutaj. Na całe szczęście e, emocje zostały opanowane e, i wiesz, i nie było żadnej złości z mojej strony. Troszeczkę może się trochę poirytowałem, ale normalnie. No właśnie to sobie, w sobie najbardziej cenię, nie? Że potrafię wstrzymać te emocje i, i zawsze e, nie dawać upustu tych złym emocjom, bo to po prostu źle to wygląda. Człowiek się nie denerwuje dwa razy, nie? Dajemy elegancko radę. E, no i, i o, proszę bardzo.
Ta gra jest cudowna. Kocham tą grę. Po prostu naprawdę jestem dumny, że jestem partnerem Giant Software, nie? Że mogę taką piękną grę w jakiś sposób promować, pokazywać wam, no i robić oczywiście mapy do niej. Najlepsza gra na świecie. Weźmy sobie powolutku tutaj. O, widzę tutaj kolejny podstępnik się szykuje, żeby mnie tylko zaatakować. Na całe szczęście jestem czujny. Eee... <laughs> Nie wierzcie mu? Nie wierzcie im! To wszyscy to są zmowa. Oni się zmówili. Przed odcinkiem się spotkali i powiedzieli: ty, jak będzie odcinek, trolujemy go na maksa, dobra? A więc tak to wygląda. O, tam to sobie złapiemy stoł i będzie elegancko. Troszkę tych takich kostek sobie pokładałem. Ogólnie tak, ludziska. Mm, przejąłem teraz jakby taki tryb tych układania kostek w ten sposób. Jest po prostu mi łatwiej to robić. Nie będę oszukiwał, jest to po prostu łatwiej, wygodniej. No i możemy, mamy po prostu lepszą yy, jakby kontrolę nad tym wszystkim, nie? Okej. Wybaczcie, że się teleportuję, wiem, że troszkę jest to nierealne, ale yy, seria, jakby taka realne gospo, co kojarzycie, powiedzmy, czy tam z innych sezonów, powróci ogólnie yy, wraz z tym czwartym. Więc będziemy takie coś kontynuować na realnym gospie. Normalnie wszystko, wiecie, będzie tak realistycznie jak trzeba. I myślę, że to naprawdę może być fajny. Może być naprawdę fajny sezon. Ale to jeszcze potrzebuję mapy i modów odpowiednich, nie? Na razie nie mam ani tego, ani tego. Więc no, jeszcze trochę. Cześć Tomek, witam. Ogólnie nagram odcinek na YouTube, jeżeli ktoś by nie widział, więc jak ktoś, coś, jak coś, Tomek, to się możesz przywitać. I ten, i, i elegancko. O, jakieś poproszki mam tutaj bardzo nieładne. <clears throat> Powolutku, powolutku. Okej. Tak, bo aktualnie e, ten seria z osady, czyli ten gameplay, jest moją jedyną serią na kanale, jednocześnie główną. Ale mam też serię oczywiście ze sprawdzania map, tylko jak na razie sprawdzania map nie mogę nagrać, ponieważ nie ma map. No, są jakieś mapy, ale na moje, jak mam być szczery i wredny, znaczy szczery bardziej, to to nie są mapy, nie? Po prostu to nie są mapy, mm, więc czekam, aż wyjdzie osada i sprawdzimy. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Ale, ale, ale ten, mam nadzieję, że już jakiś w końcu niedługo się pojawią. Czekajcie, bo to ktoś mi mówił, że y, mam zrobić dziury na tych, na drogach, żeby było realniej. Ostatnio przez te dziury to się wyrąbały wszystkie mi kostki, także muszę uważać, co robię. Jak jeżdżę. Powolutku, powolutku. O, a tu co się wydarzyło znowu? Powoli. No do tyłu, nie. Do przodu. No do tyłu. Stawiamy. Odjeżdżamy.
Nie, to ewidentnie jest dzień do zbierania belek, nie? Autentycznie, nie mogę się tego robić. Powoli, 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 zatrzymuj się. No i... Dobra, powolutku. Przecież to jest tylko belka, nie? Nie ma co się tutaj denerwować. Że to tylko, tylko trochę pikseli w tej durnej gierce. Znaczy pięknej gierce, pięknej. Cudownej grze. No i... Pff, kurde. Szef. E, ogólnie ta widełka ma fajną opcję taką właśnie składania tych wideł do środka, przez co możemy sobie właśnie takie rzeczy jak te, no, troszkę podepchnąć, nie? Tak wiecie, z, z umiarem, yy, nie z rozmachem jakimś, tylko tak podepchnąć sobie, żeby nie było problemów i żeby się ładnie to wszystko zapinało, nie? No i... I prawie dobrze. Może troszeczkę. O, to bardzo niebezpieczne było, ale dobra, udało się. Cześć Galaxy, witam, witam. Witam wszystkich, ogólnie jesteśmy na odcinku teraz na YouTube'a, nagrywamy, jakby co, jakby ktoś tam się chciał dopytać, e, co, co się dzieje. Więc tak to wygląda, okej. Jednak pojadę sobie z tamtej strony, bo tam będzie trochę pod górkę. Myślę, że tak będzie lepiej. Nie gram też jakby tak z pierwszej osoby, ponieważ granie z pierwszej osoby tutaj naprawdę nie oddaję. W sensie, w tym sensie, w sensie, w tym sensie, no tak. Że y, można bardzo łatwo się po prostu zrage'ować, a tego raczej nie chciałbym robić. Mm, w sumie tak, weźmy sobie, pojedźmy tam. Ale już trochę zrąbałem, tak naprawdę mogę wziąć najpierw tamtą. Ale dobra. Okej. Złapmy sobie jeszcze tutaj. Yy, I te takie, taką tą kolumnę zawieziemy sobie już na chatę tak naprawdę. Ogólnie tutaj Earring polecał mi... Yy... O Jezu, patrz to. Polecał mi taką maszynkę, która jej automatycznie stakuje. Fajne to jest, ale może na... jak będę bez kredytu, nie? Yy... Dallas Gaming, dzięki za followka. Witam serdecznie. Dobra. Powolutku do przodu, no i gitarka, no i wszystko elegancko śmiga. Samo się robi. Muszę to bardzo nisko wodzić tak naprawdę, bo wiecie, środek ciężkości jest tak ułożony, że jak lekko to poniosę, to automatycznie ląduje na boku. Jaka ta mapa? Mapa Osada, a aktualnie nagrywam odcinek na YouTube'a, więc jak ktoś Dallas może się przywitać z YouTube'em. Więc okej. Niedługo będzie dostępna na PlayStation cztery, na wszystkie konsole, ogólnie na Xboxy i na P C, mam nadzieję. To no raczej na pewno. Fajnie by było, że poszło sobie. Dobra. Jeszcze tam sobie cofniemy po tamtą. Po tamte cztery. Yy, I weźmiemy tutaj, będziemy mieli osiem, elegancko i sobie z tym zajdziemy już na chatę. Tam sobie też rozładujemy, pokażę wam, jak ogólnie wygląda już yy, wszystko tam poukładane. Yy, tam jest chyba dwie przyczepy? Czy trzy? Chyba trzy przyczepy, tylko tam takie trochę niepełne, trzy. Powiedzmy, że dwie i pół, nie?
Czy będzie na Amigę? Nie wiem. Myślę nad Commodorem sześćdziesiąt cztery. Mam podstawkę. Tylko dziewiętnastki, ale trudno. Okej. Okay. Dzięki Wojtas za follow. I to jest już niebezpieczne, nie? O to, to już mi się nie podoba. To już mi się nie podoba, nie? Te widły i imo powinny być trochę dłuższe, nie? Tak wziąłem długie widły, ale powinny być trochę jeszcze dłuższe. Dobra. Stawiamy i odjeżdżamy sobie spokojnie. No i kurczę, jak ta lala. Dobra. Więc ja sobie yy, ładuję to wszystko, jedziemy na chatę. Tam sobie zaraz to rozładujemy i pokażę też, jak wygląda wszystko, fajnie. Myślę, że to max dwadzieścia tysięcy kosztuje, a właśnie teraz sprawdzimy, zobaczymy, zobaczymy ile to kosztuje. Bo ty mówisz o tym urządzeniu yy, technologia zbioru, tak? Yy, max dwadzieścia tysięcy, no tak, dwadzieścia klocków, nie? A to nie, to jest czternaście belek, to jest nie to. To jest to. trzydzieści siedem tysięcy. I trzy belki to zbiera. No to trochę mi to nie pasuje, bo ja zbieram po cztery, nie? Także, no fajna opcja, ale to po trzy, to po cztery. Może też jakby trzy by mi trochę zaoszczędziło to. Chociaż nie wiem, no już wolę sobie tak ręcznie pozbierać, nie? Tak, to jest do małych, ale sprawdziłem potem to do dużych, nie? E, tam to ten. No i czterdzieści koła prawie, nie? trzydzieści siedem dokładnie, więc troszeczkę kaski to kosztuje. No aktualnie w moim stanie to trzydzieści siedem tysięcy to jest powiedzmy roczny zbiór winogron, nie? Troszkę jednak fajnie byłoby sobie ten winogrona jednak za, za kasę z nich zachować, nie? Ale mam teraz sporo pszenicy, to może jakiś kontrakt na pszenicę jeszcze uda się zrealizować. Kto wie? A właśnie, ludziska, wymieniliśmy sobie wszystkie ogólnie świnki. E, mamy teraz ten. E, odmianę taką, znaczy raz taką trochę inną. Pokażę, mieliśmy takie te różowe. Teraz mamy same postowane kabany od tego, od e, Pawlaka. <laughs> Więc one teraz mają oddawać, nie? Są, są młode sztuki oraz stare. Myślę, że to też niedługo e, powinno nam gdzieś tam o, zdziała, zacząć działać, nie? Dobra, e, w herę mój e, kejsisko. Zapinamy pasy i lecimy. dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące e, litrów tej słomy. Trochę sporo, nie? Ogólnie tam jeszcze spokojnie by weszło jeszcze taka jedna e, ósemka, no i na tył tam jeszcze bym złapał sobie tak od tyłu jakby założył, nie? Mm, na czwórkę, więc dużo tutaj wchodzi w to, nie? Bardzo fajnie. <clears throat> Na testy od Arkusina ogarnij. Ty! A może testy zrobić? Właśnie, bo ja... Masa osób robi coś takiego jak testy, nie? Ja na przykład nigdy u siebie na odcinkach, może z raz albo dwa, użyłem słowa testy, że coś po prostu sobie wziąłem yy, do sprawdzenia. Możemy sobie będziemy robić jakieś takie testy. Co wy na ten temat sądzicie? Bo testy to jest za darmo, nie? Ale to... Ale to jest takie trochę oszukiwanie trochę, nie? Wiecie co chodzi. Znaczy niby realna gierka, ale ekonomicznie to się nie opłaca tak by, tak nie? Znaczy opłaca się ekonomicznie, ale nie jest to realne według gry. A nawet można testy tego Fenda weź. Eee...
Ty. Na testy Fenda z agregatem i całe tej pole opierdzielić, nie? Wszystkie, wszystkie dwadzieścia hektarów, które mam. O, ty to masz łeb jednak, no. Na fen, Fenda na testy weźmiemy sobie. To może być spoko pomysł, co sądzicie? Ale jestem głupek, patrzcie, w ogóle mogę pojechać w tą stronę i mam o wiele łatwiej. No nie, pojechałem sobie naokoło. Po tych dziurach. Tu właśnie belki wywróciłem ostatnio. No to takie doły trochę są. No jakoś tak sobie to ustawimy się, żeby to w miarę spoko było. Dobra, i teraz ważna rzecz, bierzemy oczywiście po kolei. Stąd rozpoczynamy sobie pobieranko. Cześć Kamil, witam. Dobra, i co? I lecimy z tym tematem. Powinniśmy to w miarę szybko, sprawnie rozładować. Ile mamy minut odcinka? dziewiętnaście. No kurczę. No i perfekto. pięć minut rozładowania i idealnie odcinek wyszedł. Wiem, że trochę nie widać, bo zasłaniam e, dachem. O, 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 o! Tam było niebezpiecznie. Zaraz miał, miał znowu zbieranie belek, nie? Na nowo. Dobra. No powolutku, powolutku. Tu trzeba, wiecie, chirurg ma mniej precyzyjną robotę niż ja z tymi belkami, nie? O, masz! Tam coś poszło. Co tu się wydarzyło? Ej, tam trochę się tylko wywróciło. Nic takiego. O, mogę to... Trochę się przewróciło, tylko się nic nie stało przecież, nie? Uj! Dobra, że tego nie będę lepiej dotykał. No i dupa. Ale... A, bo tutaj wiata jest, ja dlatego nie mogę tu wejść. Poczekajcie. Wezmę sobie tędy, wejdę. Co tam się stało? Dobra, kij z tym. Innym razem to, to poprawi się. I tak będę się to w końcu kiedyś zabierać. <laughs> No, dobra. Nie to, tylko to. Co tu klikam, ty? To się klika. O, dobra, teraz jest git. Dobra. Jakby cięższe trochę, nie? Ty, co tu się... A! Zobaczcie, do tego. No ta. Środek ciężkości, zmieniam ramię wysunięte. Dobra, dobra. Już myślałem, że ten, że coś, coś dziwnego, ale to po prostu ramię miałem za ten, za daleko wysunięte. Dobra. Okej. No i panie, perfekto. Słoma, słoma ułożona na, na jakimś tym, na jakimś normalnie, na jakimś skupie, nie? Tej słomy. Dobra. Cyk i cyk.
Dobra, złapiemy sobie jeszcze tutaj. Proszę nie. Dobra. Wybaczcie, tak mało czytam czatu, ogólnie zwykle jak jest odcinek z czatem, staram się tak patrzeć, co się dzieje, ale uwierz, no powiedzmy, że dzisiaj czat będzie w roli, w roli, bardziej w roli komentatorów, a nie jeżeli takiej interakcji jak zwykle, ee, bo po prostu, no powiem tak, praca bardzo precyzyjna i nie się tego gdzieś zepsuć, nie? Potem się dosuniemy jak coś, także spokojnie. Nie się tego zepsuć, bo potem mogą być skutki opłakane, nie? Już dzisiaj myślę, że czat się przekonał, co się dzieje. Chwilowo układa? Dobra, Irving, yy, do bana jesteś. Mówiłem ci już. Tam to złapię, czy nie? Czekajcie, zaraz zobaczymy. Ja naraz biorę szesnaście i pół tysiąca, nie? To jest, kurde, masakracja. Trochę w dół. No, dobra, dobra, dobra. Ustawmy sobie to tak, ale i tak teraz jest ten moment, kiedy sobie to dosunę trochę po prostu. Okej. Na całe szczęście to akurat spoko pójdzie. Mam doświadczenie w tym dosuwaniu tutaj tych belek, więc... Dobra, tu jest git chyba. Dociśnięte. No i teraz tutaj, nie? Jak to wygląda? No i gitarka. Coś nie, coś się udało zrobić. W ogóle mamy siedemnaście osiem w tej gierce. To jest strasznie mało czasu, bo dzisiaj mam dzisiaj tyle do roboty. Zaraz będzie sierpień, nie? Nie wyrabiam się po prostu z robotą. Potrzebuję pomocnika. Jeżeli ktoś chce pomóc. O, wehikuł info piszą, jak zwykle. Dobra, słuchajcie. Dzięki ludzka, że byliście na tym odcinku. Bardzo miło. Yy, a, grałem bez shader cały odcinek. No to fajnie. Jak jakiś lamus. <laughs> Dobra, dzięki, że byliście. Widzimy się w kolejnym odcinku oczywiście. Eee, zostawcie, jak mówię, hashtag słoma. No i co? Eee, do kolejnych, trzymajcie się. No i cześć. Pozdro.